Dzień dobry Państwu. Kolejny temat Tomaszowej teologii dotyczy tego, jak poznajemy Boga i jak Go nazywamy. Na początku tych rozważań Tomasz rozprawia się z opinią, że Bóg jest w ogóle kimś niepoznawalnym ze swej natury. Mówi, że wręcz przeciwnie. Ponieważ wszystko, co poznajemy, poznajemy dzięki temu, że to istnieje. Wobec tego Bóg, który jest czystym aktem istnienia, jest ze swej natury kimś najbardziej poznawalnym. Natomiast może być niepoznawalny przez jakiś byt, ze względu na ograniczoność jego narzędzi poznawczych, tak jak powszechnym źródłem poznania zmysłowego widzenia jest światło. I wszystko widzimy dzięki światłu i źródłem światła na ziemi jest słońce, a tymczasem nietoperz nie widzi światła, a słońce go oślepia. Więc podobnie w odniesieniu do Boga działa nasz aparat poznawczy. Co oczywiście nie oznacza, że Bóg jest niepoznawalny. Oznacza tylko tyle, że my nie poznajemy Go za pomocą naszego naturalnego, jak powiedziałem, aparatu poznawczego, który jest zmysłowo-intelektualny. Dlatego, że tak, nasze poznanie ma za swój właściwy przedmiot byty materialne, ale dzięki swemu intelektualnemu charakterowi może pytać o przyczyny tych bytów. I badając przyczyny, dociera do Boga jako przyczyny ich esse, jako przyczyny istnienia bytów bezpośrednio przez nas poznawalnych. Co więcej, w bytach bezpośrednio przez nas poznawanych znajdujemy różne doskonałości, różne cechy, które także muszą mieć swoją przyczynę. Wobec tego, badając także te doskonałości, możemy wskazać na Boga jako ich źródło.
Co więcej, możemy także przyjąć do wiadomości to, co Bóg nam mówi. Jeśli znamy istnienie Boga, wiemy o Jego cechach pewnych, no to już krok do uznania Jego prawdomówności. I jeśli uznamy to, że to Bóg w swoim objawieniu się do nas zwraca i przyjmiemy to objawienie za prawdę, ze względu właśnie na prawdomówność Boga, no to nasz udział w poznaniu prawdy się rozszerzy. Dowiemy się także czegoś, czego normalnie nie możemy zobaczyć, poznać, zbadać, o czym mówi nam Bóg. Do tego dochodzi jeszcze łaska. Otóż łaska doskonali naturę i wobec tego łaska jest w stanie doskonalić każdy z tych typów poznania. Natomiast ta ograniczoność naszego poznania jest w sposób definitywny usuwana w sytuacji zbawienia. Dlaczego? No dlatego, że szczęście polega na bezpośrednim poznaniu Boga. Jak mówi Pismo Święte, twarzą w twarz. W związku z tym oznacza to, że musimy mieć narzędzia do tego poznawania Boga twarzą w twarz. I takie narzędzia w sytuacji zbawienia otrzymujemy. Tomasz dyskutuje tutaj z teologami, którzy odmawiają człowiekowi możliwości poznania Boga. Tomasz argumentuje w taki sposób, że jeśli byłoby to prawdą, to albo człowiek nigdy nie dostąpi zbawienia i nie będzie oglądał Boga twarzą w twarz, albo szczęście wieczne polega na czymś innym. No jedno i drugie jest niezgodne z Bożym objawieniem, wobec czego należy odrzucić pogląd, że człowiek nigdy nie pozna Boga. Co więcej, Tomasz mówi, że naturalny w naszym poznaniu podziw ludzkiego intelektu, podziw, który rodzi się na skutek poznawania różnych rzeczy, skierowuje nas ku przyczynie tych rzeczy. Ostateczną tą przyczyną, wiadomo, jest Bóg. Gdyby więc Bóg był niepoznawalny, to znaczy ta przyczyna, ku której skierowuje nas ten naturalny, poznawczy podziw, byłaby po prostu dla nas niepoznawalna, co by dalej oznaczało, że ta skłonność naszej intelektualnej natury wyrażająca się w owym podziwie byłaby bezcelowa. A natura nie działa bez celu. To się nie zdarza. Wobec tego to jest ów podziw jest kolejnym argumentem Tomasza za tym, że szczęście człowieka, zbawienie człowieka polega na pewnej sytuacji poznawczej. Jest to poznawanie Boga. Oczywiście, tak jak już o tym wspomniałem, ludzkie możliwości poznawcze muszą zostać poszerzone o możliwość widzenia Boga i Tomasz nazywa to lumen gloriae, czyli pewna dodatkowa władza lub pewna dodatkowa sprawność intelektualna, bo chodzi cały czas o poznanie intelektualne. Wyrażenie oglądanie Boga jest bowiem pewną czystą przenośnią. W każdym razie owo lumen gloriae jest pewną dodatkową władzą poznawczą lub sprawnością poznawczą umożliwiającą nam poznawanie rzeczywistości duchowej, w tym rzeczywistości Boga. Tomasz dodaje, że stopień oglądu Boga, jak gdyby moc owego światła chwały, lumen gloriae, będzie zależała od stopnia chwały, jakiej dany zbawiony dostąpi w niebie. Ale nawet najwyższy stopień lumen gloriae, nawet największa jasność tego światła nie zdoła w sposób pełny zgłębić istoty Boga, która właśnie jest nieskończona. W związku z tym, jak mówił żartobliwie pan profesor Gogacz, nie będziemy się nudzić w niebie przez całą wieczność. Bóg zawsze dla nas będzie ciekawy. Przez całą wieczność dla nas będzie interesujący. To jest właśnie nasza perspektywa. W tym aspekcie Tomasz właściwie tylko wspomina, że Pismo Święte mówi o dwóch wypadkach bezpośredniego poznania Boga. Chodzi o Mojżesza i świętego Pawła pod Damaszkiem. W tym aspekcie Tomasz podejmuje problem raptus, czyli poznania przez porwanie do Boga. Szerzej tego na początku Sumy Teologii nie omawia, podejmuje to potem. Jest to, proszę Państwa, szeroki problem doświadczenia mistycznego. Otóż zdarza się, Że niekiedy niektórym ludziom Bóg daje się poznać, że istnieje. Daje się poznać jako właśnie istniejący. Skutkiem tego jest przede wszystkim absolutna pewność, że Bóg istnieje, no i także pewność, że dał się nam doznać. Skąd to wiemy? No, z opisów mistyków, z opisów ludzi, którzy to przeżyli. Jak oni to opisują? No, że było to nieprzygotowane, niewypracowane, chwilowe przeżycie doznania Bożej obecności. Wspomniany już pan profesor Gogacz wyjaśnia, że to jest oczywiście sytuacja nadzwyczajna. To nie jest normalne ludzkie poznanie. Tutaj musi interweniować Bóg w jaki sposób? Że daje się doznać intelektowi możnościowemu człowieka jako istnienie. Istnienie jest pryncypium. Pryncypia to jest właściwy przedmiot poznania intelektualnego. Więc w tym aspekcie Bóg daje się poznać intelektowi możnościowemu i skutek jest taki, że człowiek wie, że to Bóg i wie, że go doznał, jest pewien jego istnienia, ale właściwie nic więcej o Bogu nie wie. Nie jest więc prawdą, że mistycy dystansują objawienie, dystansują nauczanie Kościoła, bo wiedzą więcej o Bogu. Informacje jakieś przekazywane są w tak zwanych objawieniach prywatnych przez znaki fizyczne. Tymczasem doświadczenie mistyczne takich znaków nie oferuje. Oferuje wyłącznie, jak mówi święta Teresa z Avila, doznanie Bożej obecności. Wyjaśnia się, że właściwie to doświadczenie mistyczne przytrafia się ludziom, którzy mają jakieś problemy w rozwoju swojego życia religijnego. Że jest to czasami sposób na ratowanie człowieka w tak zwanej ciemnej nocy duszy. W każdym razie nie należy się martwić, że nie mieliśmy doświadczenia mistycznego. Raczej należy się cieszyć, że Nasze życie religijne rozwija się prawidłowo i Bóg nie musi tutaj ingerować w sposób jakoś nadzwyczajny. Natomiast drugi wniosek jest taki, że tu na ziemi przygotowujemy się do życia w niebie. W związku z tym trzeba studiować metafizykę, trzeba studiować teologię dogmatyczną, żeby mieć o co Boga pytać, żeby po prostu w tej sytuacji zbawienia dowiedzieć się więcej niż mniej. Proszę Państwa, dla świętego Tomasza z poznawaniem Boga wiążą się nazwy, jakie mu przypisujemy. Już trochę o tym mówiliśmy. Normalnie nazwa oznacza ujęcie intelektualne jakiejś poznanej intelektem rzeczy. Boga nie poznajemy wprost, jedynie przez skutki. Wobec tego te nazwy nadawane Bogu także dziedziczą tę ułomność. Dziedziczą ułomność naszego poznania Boga. I wobec tego te nazwy mogą się odnosić i oznaczać Boga jako przyczynę. Mogą odnosić się do Boga ze względu na Jego doskonałość i wzniosłość. Mogą też niekiedy oznaczać negację tego, czym Bóg nie jest. W każdym razie nazwy te zawsze do Boga odnoszą się w sposób niedoskonały. Na przykład Tomasz używa tu przykładu dobra. Mówi, Bóg jest dobry, ale Bóg jest dobry ani dlatego, że jest przyczyną dobra, w tym sensie, że Bóg nie staje się dobry dlatego, że stwarza dobro, ani dlatego Bóg nie jest dobry, że nie jest zły, ale dlatego jest dobry, że udziela dobroci rzeczom. Czyli dobro jest przedprzyczynowaniem, dobro jest atrybutem Boga wynikającym z jego struktury i będącą jak gdyby własnością tożsamą z samym Bogiem. W związku z tym najpierw jest dobro, potem przyczynowanie. Podobnie jest z innymi nazwami, które przypisujemy zarówno Bogu, jak i stworzeniu. Nie jest to przypisywanie jednoznaczne, zawsze metaforyczne. Co więcej, Tomasz mówi, niektóre z tych nazw są czasowe, wyrażają bowiem pewien stosunek Boga do stworzeń, a stworzenie nastąpiło w czasie. Pewne jednak nazwy odnoszą się do Boga wprost. I chodzi tu o po prostu transcendentalia, o własności istnieniowe, które zawsze przejawiają istnienie bytu. Przypomnijmy, wymienia się 6 takich własności. Realność, odrębność, jedność, prawdę, dobro i piękno. Te własności przejawiają istnienie bytu. Można powiedzieć tak, jakie istnienie, takie transcendentalia. Ponieważ Bóg jest istnieniem absolutnym, istnieniem samoistnym, te transcendentalia, o czym już mówiłem, także w Bogu mają wyjątkową pozycję. Bóg jest bowiem samym esse i wobec tego transcendentalia, przejawiając to wyjątkowe esse, są niejako tożsame z Bogiem. Wobec tego możemy powiedzieć o Bogu, że Bóg jest samą prawdą, Bóg jest samym dobrem, Bóg jest samym pięknem. Tomasz podkreśla tylko, że to nie są synonimy. Wskazują za każdym razem na inny aspekt tego esse, którym Bóg jest. Natomiast dwie nazwy Boga, czy dwa imiona Boga mają szczególne znaczenie. Pierwsza nazwa to nazwa, której właśnie powszechnie używamy, nazwa Bóg. Tomasz mówi, powołując się tutaj na literaturę i różne studia, że ta nazwa, nazwa Bóg, oznacza powszechną opatrzność Boga. Oznacza troskę Boga nad całym światem, a przede wszystkim nad stworzeniem rozumnym. Wobec tego ta nazwa, nazwa Bóg, wskazuje w jakiś sposób na naturę Boga, na naturę tej powszechnej opatrzności. Żaden inny byt takiej opatrzności nie sprawuje i jest zasadniczo nieprzekazywalna. Należy tylko do Boga, należy tylko do tego jednego bytu, choć, jak Tomasz mówi, jest orzekana w pewnych aspektach, w pewnej analogii. I te aspekty są trzy. Po pierwsze, oznacza Boga prawdziwego. Bóg to jest, chodzi tu o Boga prawdziwego, w którego istnienie odkrywamy w metafizyce i który przemówił do nas w swoim objawieniu, w które wierzymy. Drugi aspekt to Bóg ujmowany przez ludzi. Nie tylko przez tych, którzy otrzymali objawienie Boga i w nie uwierzyli, ale także przez innych ludzi. Gdy oni ujmują byt najwyższy, byt, który się nimi opiekuje, czy byt, od którego pochodzą i nazywają go Bogiem, to także tej nazwy używają prawidłowo. Używają, jak Tomasz mówi, no, zgodnie ze swoim przekonaniem, zgodnie ze swoim sumieniem i ta nazwa odnosi się do tego właśnie bytu. Bytu, który jest źródłem innych bytów i który sprawuje nad nimi opiekę. Trzeci aspekt to jest odnoszenie nazwy Bóg do innych bytów, które mają udział w boskości. Niekiedy Pismo Święte nawet o ludziach mówi, że psalmy na przykład, że mając udział w boskości, czy ulegając pewnemu wpływowi Boga, stają się jak bogowie. I to jest to trzecie, no, najbardziej odległe od Boga znaczenie tego wyrazu. No to jest ten Bóg pisany małą literą. Natomiast własne imię Boga, imię, którym się przedstawił Bóg Mojżeszowi, jest właściwie według Tomasza najtrafniejszym imieniem Boga. Imię Jestem. Po łacinie qui est, jestem. To imię nie oznacza jakiejś formy, nie oznacza czegoś, oznacza samo istnienie, czyli samą istotę Boga, którą jest istnienie. Jest to, podkreśla Tomasz, nazwa maksymalnie ogólna, maksymalnie uniwersalna. Wszystkie inne nazwy, nawet bardzo, bardzo ogólne, mają w sobie coś dodatkowego. Wskazują na jeszcze jakiś element. Qui est, jestem, wskazuje wyłącznie na fakt istnienia, na fakt bycia. I trzeci aspekt tej nazwy, jestem, wskazuje na istnienie Boga wyłącznie w teraźniejszości. To przysługuje Bogu w najwłaściwszy sposób, ponieważ Bóg jest wiecznym lub wiekuistym jestem. W Bogu nie ma byłem, będę, jestem, zawsze jestem. Proszę Państwa, jak widzimy, święty Tomasz w tej swojej teorii Boga Uwzględniając Boże objawienie oczywiście, maksymalnie dużo korzysta z filozofii. Przygotowuje grunt pod to, co Bóg nam mówi. Jest to właściwie wobec tego realizacja tego, co słyszeliśmy w tekście Jana Pawła II. Rozum doprowadzający do wiary. I myślę, że ten wykład o Bogu, taki można powiedzieć przesiąknięty filozofią, jest właśnie tym doprowadzaniem naszego intelektu do aktu wiary. Proszę zarazem zwrócić uwagę na to, jak wielki szacunek jest tu, jak wielkie zaufanie do ludzkiego intelektu. Skąd ono się bierze? Ano z tego, że przecież ten intelekt nie trafił nam się przez pomyłkę. Nie jest skądinąd. Jest po prostu od Boga. Cała natura jest od Boga. Nasza natura intelektualna jest od Boga. Wobec tego zaufanie do intelektu i w ogóle zaufanie do tej natury jest podstawą późniejszego zaufania dla Bożego objawienia. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejny mini wykład, który będzie dotyczył z kolei wiedzy Boga. I dopiero ustalenia tam poczynione będą dla świętego Tomasza wstępem do podjęcia zagadnień, no można powiedzieć, ściśle dogmatycznych, ściśle wynikających już z Bożego objawienia, czyli po prostu troistości osób boskich przy jedności Bożej substancji. Tymczasem dziękuję bardzo.